Hasło na dziś. Poranna mgła. Spanie na strychu. Pożegnanie z M Z-tą.
Ośmiu minut brakuje nam do osiemnastej, a jest piątkowe popołudnie. Panie prezydencie Donaldzie, czy jest weekend?
Yes, we can. He goes, yes, we can.
Tego dnia jak nigdy nie mogłem doczekać się, aż wsiądę na mój motocykl. Mimo że z rana było mglisto, wiedziałem, że to dobry dzień na jazdę jednośladem. Słońce już dawno wstało, a ja... Nowy motocykl zakupiony, zapraszam na małą przejażdżkę. Yo! Janusz Lekkiego Terenu! Przemawiam do was z fotela Yamahy W R dwieście pięćdziesiąt R. Yo!
Powiem tak, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Niska waga, duża moc. Mądrość Janusza Lekkiego Terenu. W dzisiejszym odcinku chciałem podziękować wszystkim za sugestie tematu, czym powinien jeździć Janusz Lekkiego Terenu. I było dużo sugestii, za które bardzo dziękuję. Nawet się nie spodziewałem, że będą to... Większość sugestii było sześćset pięćdziesiąt pojemności albo i więcej. Także nawet się zdziwiłem. Najbliżej był chyba mój kolega z liceum, Arkadiusz, którego pozdrawiam. Mówił tutaj o Yamaszce W R czterysta pięćdziesiąt. Nie brałem pod uwagę W R czterysta pięćdziesiąt, bo trzeba często robić serwis. A ja chciałem motocykl taki, żebym jak najmniej w niego ingerować. Dlatego na pierwszym miejscu była Yamaha W R dwieście pięćdziesiąt R. Później było Suzuki D R Z czterysta, które też ktoś mi polecał. Później była Honda C R F dwieście pięćdziesiąt L. A na końcu Kawasaki K L X dwieście pięćdziesiąt, ale to taki już naprawdę koniec, jakby już nic naprawdę nie było, to może bym się gdzieś zainteresował, ale raczej nie, ze względu na, na moc. Szału nie ma, tyłka nie urywa, jak to mówią, a ja jeżdżę Yamaszką. Między innymi dlatego. Nowy sprzęt, cieszę się bardzo, chodzi na razie spoko, trochę rzeczy do wymiany. Na pewno błotnik, bo inaczej to cały, cała twarz zachlapana, nie wiem czy nie ma krop, kropek z błota i z kamieni. Do wymiany handbary, a jeszcze tu brakuje mi e, osłony łańcucha, także też będę musiał jakoś sk- skombinować. Także Yamaszka póki co się sprawuje, póki co jest git. Jedziemy dalej. Nie wiem, jak będzie się zbierała, jak założę inne oponki, bardziej agresywne, ale myślę, że tak jakiejś tragedii nie będzie, bo naprawdę o, na błotku muszę tylko uważać, bo o, przód mi zjechał. I tak o, pierwsze miejsce była Yamaszka W R dwieście pięćdziesiąt R, drugie miejsce Suzuki D R Z czterysta ze względu na moc. Jednak doczytałem się, że taki troszeczkę może się wydawać ociążały. Ja jednak chciałem motocykl lekki i dlatego, że jest na gaźniku. Wiem, że gaźnik nie dyskwalifikuje motocykla całkiem, zwłaszcza że M Z ee, moja sto dwadzieścia pięć S X była na gaźniku i nie miałem z nim żadnego problemu. Tam raz była akcja, że zalewało, także tam podgiąłem blaszkę pływaka i, i, i moje problemy się skończyły. Także jedna taka akcja Także nie ma, nie ma o czym mówić, wszystko gra. Suzuki nie. Honda C R F tak oddaje moc naprawdę równomiernie. No i nie ma takiego troszeczkę, brakowało mi tego pazura. Wiem, że można bardzo łatwo ją przerobić bez problemu. Przerobić, no lekko zchipować. No. A, a. Nie chciałem ingerować w chipowanie tak zwane. A Yamaszka jakby taka gotowa do jazdy, można powiedzieć. Błotniczek od razu do wymiany. Rozchlapuje mi wszystko na, na kask. Co rusz przecieram wizjer i kamerkę. I co tu dużo mówić, no co ja mogę tu więcej powiedzieć? Yamaha to Yamaha, jak to mówią. Nie wiem, czy tak mówią, ja tak mówię. <laughs> To jest to. To mi się podoba. Aż się chce przycisnąć. Fajnie, bo przeschło i tak mi nie chlapie na, na wizjer. Jest bardziej mokro, no to strasznie chlapie. Wow, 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 wow. Albo mi się wydaje, albo on jest jakiś taki dosyć twardy. Nie wiem, czy taki ma być, czy... Jakby M Z była bardziej miękka. No ale lep-, przez to czuję, że, jest, że lepiej się trzyma. Może po prostu tak ma być, ten typ tak ma, albo musi mieć. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za lajkowanie, komentowanie, subskrybowanie kanału. Dzisiaj chyba go nawet nie myję. Dzisiaj go mocno nie ubrudziłem, więc dzisiaj nie będę go mył. Tak jest, to jest Yamaha W R dwieście pięćdziesiąt R. Jest moc, jest zabawa. No nic. No nic, jedziemy do domu.